Siemaneczko mordeczki, witam was serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. A dzisiaj, słuchajcie, wlatuje mój gameplay, który rozegrałem wczoraj na streamie. Grałem sobie solóweczkę, naprawdę spoko wyszła mi ta gierka. Mam nadzieję, że wam się spodoba. Używałem broni takich jak oczywiście Kilo i C9. Aktualnie nie są w mecie, ale cały czas jak dla mnie są silnymi broniami. Także życzę wam już teraz miłego oglądania.
Eliminate all targets in the AO.
Dobra. Powiem wam szczerze, że teraz to mega trzeba uważać na tych kamperów w tym Battle Royale, naprawdę ty. Wczoraj było to samo, nie? Wczoraj było to samo, były jakieś kampery, nie? Tacy są najgorsi, nie? Że stanie ci w rogu i ty o nim nie wiesz i jest lipa, nie?
UAV overhead.
O, UAV ktoś puścił już. No nie no. Tu nic nie ma.
Enemy intel located. Capture and secure the intel point.
No w końcu coś tu znalazłem. Dobra. Jaką masz rangę na rankedach? Diament 2, o. Dobra, tam ziomek jechał. Bo obawiam się, żeby mnie tu nie przejechał. Jeżeli on mnie wie. No. Przejdziemy sobie to. No kurczę, jeszcze na nikogo nie napotkałem. Wręcz niewiarygodne to jest. Fakt faktem, że... Oho, mam daleko do ten strefy. Dobra, weźmiemy furę. Tam koleś przede mną jeszcze leciał. Manko. Trzeba spierdzielać. Pojedziemy sobie dalej na hospital. Ale słabo idzie, słabo. Ja tu stygnę. To zagrajcie sobie, właśnie mówiłem, Bondo. A ja tu będę miał ziomka, wiesz? Łukasza, wiesz?
Dobra, ej, trzeba bezpa kupić. Gdzie mam tu sklep? Tutaj, ale tu będzie gościu na górce. I pewnie będzie tam kampił. Albo już nawet mnie dojeżdża tu.
Enemy UAV overhead.
No. Dobra, poczekam na razie, aż UF zejdzie i wtedy tam wyruszę. Nie ma sensu ryzykować. Oho, dojeżdżamy ktoś tu. Dobra. Jakiś dwóch ziomali. Dobra.
Enemy UAV is online.
No coś mu nie pykło to. Tu zawsze sklep był, nie? Oho. Kolejny delikwent. Na sklep jedzie, nie? Dobra. Jest ten gościu. Jedzie na sklep, jedzie na sklep. Dobra, kogo my tu mamy? Tu jakiś lotnik. Na promenadzie mamy. Dobra, to idę. Na promenadzie. Aha, jeszcze tu jest, na tym budynku.
Hostile UAV in the area.
Dobra, idziemy tam. Dobra, idziemy. Dobra, ciekawe, czy ktoś tu będzie, no.
Kurczę, ale ktoś do kogoś tu strzelał, nie?
Marking new safe zone.
Dobra, okej.
Enemy.
No ty, Mendozo.
Gas is closing in.
A jeszcze tu idzie ta koronka na mnie, nie? Środkiem. To jest chyba... To jest ten snajper chyba. Dobra, on jedzie autem. Kurczę, żadnego sklepu tu nie ma? Co jest? Okej.
Gas is closing in. Get to the new safe zone.
<clears throat> Ja gram raczej sam. Podaj nick. Dobrze słyszałem, że on tam był.
Loadout drop headed your way.
Uciekł mi, nie? Ten ziomek.
Enemy UAV overhead. You've got gas moving in. Hostile UAV in the area. Enemy UAV overhead.
No i Ewa ma, nie?
Enemy advanced UAV is active.
Kurczę. A panie, będzie ciężka rozgrywka.
Enemy UAV is online.
Trochę głupio zrobiłem, że tak się odkryłem. Mam tu kogoś. Jest do góry. Dobra, nie ma sensu wjeżdżać. Okay.
Gas is moving in.
Dobra, słuchajcie, gramy ze strefą już.
New safe zone located.
Mamy szansę. Dobra, tego już nie ma. Ło! Ale fart.
It's down to 10. Win this thing.
Poczekamy. Dobra, poczekamy.
Gas is closing. You've made it to the top five.
Dobra.
Siema.
Siemano. Ty, jest szansa na zwycięstwo, mordo. Battle Royale. Solowy.
To gitara. Jak solówę? Że sam jesteś w teamie?
Ta, no.
A to nawet nie widziałem. Ty streama masz czy nie?
Ta, no.
A, bo ten, ja mam do ciebie żale.
I do mnie?
Tak, bo czytałem dzisiaj ten twoje pismo, twoją wiadomość.
Oho, nalot. Czekaj, czekaj, mordo. Czekaj, czekaj, pogadam za chwilę. Daj mi zagrać. Brawo. Dobra, jest szansa, mordo. Może to wygram. 4 osoby zostały, dobra.
Gitara. A ja mam takie żale do ciebie po prostu, że... No nie no, ja muszę ci to po prostu powiedzieć, no jak już napisałem, że możemy...
Dobra. Ale to nie na live, chyba zależy, co to będzie, mordo. Żeby nie było to na live.
Bonki, po prostu ja mam do ciebie takie żale, że ty jesteś po prostu zbyt, zbyt dobry dla nas wszystkich.
Dlaczego? Sądzisz?
Zbyt dobry jesteś, no kurde.
Jest! Wygrałem solówę. Uff!
Takie wiadomości piszesz, że aż łezka się w oczku kręci.
No, zależy mi na was, chłopaki, no co?
<laughs> No.
Prowadzę już to trochę, więc wiecie, nie?
Ale fajnie, miło, miło. Rano to czytałem i po prostu wiesz.
Ale dobra giera była. Uff, udało się.
Więc jak ktoś to słucha z live'a, to Bonki jest zajebistym sensejem.
<laughs> Stresik był, słuchajcie.
Sensejem ekipy morderców.
Ale cieszę się, że takie słowa mówisz, no. Dzięki, dzięki, mordo. Staram się, jak mogę.
No i dobrze.